Dzień dobry, zapraszamy Państwa na kolejny przegląd muzyki. Tym razem będzie nieco bardziej przekrojowo. Znajdziecie wśród artystów Toola, Nilsa Frahma czy również Manu Katche, ale też Gramatika. Tak więc nie przedłużając, zaczynamy. Na początku wokalistka, która zasłynęła dokładnie tym utworem w dwa tysiące czternastym roku. Jej wykonania można zaliczyć do bluesowo-rockowych, a głos był porównywany z takimi artystkami jak P J Harvey czy Peggy Lee. Swoją sławę zawdzięcza poniekąd temu, że utwór ten został skowerowany przez francuskiego producenta The Avener, dzięki czemu znalazła się w wielu krajach na pierwszych miejscach list przebojów. Utwór w oryginale tworzy perkusja oraz nadająca klimatu gitara, co dodatkowo urozmaica jeszcze świetny wokal Phoebe. Całość ma zwiewną i lekką formę, łatwą do przyjęcia oraz wprowadzającą w pozytywny nastrój. Polecamy sprawdzić pozostałe utwory tej artystki, nie tylko tę najbardziej znaną propozycję, a tymczasem zapraszamy na chwilę relaksu przy The Fade Out Line.
The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line.
Urodzony w Los Angeles, ale dorastający w Bakersfield Gregory Porter to dwukrotny laureat nagrody Grammy za najlepszy jazzowy album. Jego popularność potwierdza dodatkowo album Liquid Spirit, który został pobrany przez serwisy streamingowe ponad dwadzieścia milionów razy, co było wynikiem wszechczasów, jeżeli chodzi o albumy jazzowe. Artystę można było posłuchać w katowickim N O S P R, a trzynastego lipca tego roku pojawi się również we Wrocławiu w Narodowym Forum Muzyki. Charakterystycznym elementem tegoż artysty i wyróżniającym go jest jego czapka, którą sam Porter określa jako po prostu swoją jazzową czapkę. Utwór Holding On, pochodzący z płyty Take Me to the Alley, to bardzo dobry reprezentant tegoż albumu, który stara się czerpać z różnych styli i łączyć bardziej konserwatywny jazz z nowoczesną muzyką. Gregory stara się na nim połączyć obu słuchaczy i pokazać im, że może to być ciekawe oraz stylowe.
But it's holding on and it's holding strong. Even though I tried to make it, play the part, but I can't fake it. It keeps holding on.
Pianista, piosenkarz, kompozytor pochodzący z Wielkiej Brytanii, który po raz pierwszy wystąpił w Polsce na mikrokoncercie w programie trzecim Polskiego Radia w dwa tysiące piętnastym roku.
Ale jego początki nie były takie łatwe, ponieważ po przeprowadzce do Paryża jako dziewiętnastolatek grał po barach i hotelach, śpiąc na ulicy. Nie przeszkodziło mu to jednak osiągnąć sukces i przed podpisaniem większego kontraktu rozpoczął krótką trasę koncertową, grając między innymi na takich festiwalach jak Montreal Jazz Festival, Eurosonic czy Montreux Jazz Festival. Utwór London pochodzi z płyty At Least For Now, jest melodyjny, ale też energiczny, wyrażający tęsknotę za miastem, gdzie nie znalazł swojego miejsca Benjamin. W tym przypadku mamy przez dłuższy czas trwania utworu jako akompaniament pianina i delikatnej perkusji. Natomiast mocniejszego wyrazu dodaje krzyk artysty w refrenie.
Now I see sits in the back of this grey caravan. Tomorrow he'll probably be jumping Parisian metro barriers with a bottle.
Denis Jasarewicz, bo to właściwie on stoi za projektem Gramatik, to, co dla większości pewnie będzie zaskoczeniem, nawet tych, którzy mieli już okazję posłuchać jego utworów, Słoweniec, a niegdyś Jugosławianin, tworzący świetne kompozycje hip-hopowe, elektroniczne, czy też zahaczające o trip-hop, ale zawierające w sobie również elementy jazzu, funku, bluesa czy soul. Jako ciekawostka jest to jeden z pierwszych artystów, który tokenizował swoją twórczość. Wypuścił również w dwa tysiące siedemnastym roku swoją kryptowalutę G R M T K, która w czasie poniżej dwudziestu czterech godzin zasiliła konto artysty o dwa przecinek czterdzieści osiem miliona dolarów. Utwór Muy Tranquilo to jeden z popularniejszych kawałków Gramatika pochodzący z, te, z serii Street Bangers, w tym wypadku z trzeciej jej odsłony. Zapraszamy na totalny chillout przy dźwiękach Muy Tranquilo, aczkolwiek polecamy sprawdzić pozostałą twórczość, ponieważ każdy znajdzie na niej coś dla siebie przy takiej różnorodności. Pneuma to utwór pochodzący z albumu Fear Inoculum, którego wypuszczenie spolaryzowało dość mocno fanów zespołu, podobnie jak recenzentów. Miłośnicy Toola, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, po trzynastu latach od płyty ten thousand Days otrzymali nowy album ekipy, której wokalistą jest Maynard James Keenan. W tym przeglądzie chcielibyśmy Państwu przedstawić chyba najbardziej klimatyczny kawałek, który rozkręca się powoli, ale już po chwili dostajemy fajny ładunek energii i mocniejszych gitarowych riffów. Jako ciekawostka, pneuma to pojęcie filozoficzne związane z dynamizmem, oznaczające pierwiastek czynny, od którego zależała jakość danego ciała. Pojęcie to jest związane z poglądami Arystotelesa. Tym, którzy nie znają twórczości Toola jakoś mocno, polecamy sprawdzić pozostałe płyty, a nie ma ich za wiele, ponieważ Fear Inoculum to piąty album studyjny tegoż zespołu.
Francuski perkusista jazzowy, który występował na scenie jako muzyk sesyjny z takimi sławami jak Peter Gabriel, Sting, Jeff Beck, Jan Garbarek czy Joe Satriani. Niemniej jednak nie tylko na zagranicznych artystach kończy się jego portfolio, ponieważ również wśród nich znalazł się Tomasz Stańko, Marcin Wasilewski czy Sławomir Kurkiewicz. Ale nie tylko w ten sposób toczy się kariera Manu, ponieważ wydaje również autorskie albumy w bardzo znanym wydawnictwie wśród fanów muzyki jazzowej, czyli E C M. Podczas tworzenia tej płyty zostało zaproponowane dziesięć utworów, a całość została de- zadedykowana Michaelowi Petruccianiemu. Number One to spokojna i nastrojowa kompozycja, która jest uzupełnieniem kunsztu gry współtworzącej ją artystów. Dla wszystkich fanów poszukujących jazzu w lekkiej formie będzie to ciekawa propozycja. Artysta znany z łączenia muzyki klasycznej z elektroniką, którego ojciec był fotografem oraz projektował okładki dla E C M-u. Hamburski pianista stawiał swoje pierwsze kroki od nauki gry na pianinie u Nahuma Brodzkiego i kontynuował ją przez osiem lat. Przy czym wykorzystując swój talent doszedł do momentu, w którym podejmował współpracę z takimi twórcami jak Olafur Arnalds, Ann Miller czy Woodkid, którego mieliście okazję posłuchać w poprzednim zestawieniu. Jego utwory charakteryzują przejmujące, intymne oraz momentami niekonwencjonalne aranżacje, które w przypadku koncertów potrafią przerodzić się w improwizację, co dla zainteresowanych będzie można sprawdzić podczas tegorocznego koncertu w katowickim N O S P R dziesiątego października. Polecam jednak się spieszyć niezdecydowanym, ponieważ miejsc już prawie nie ma. Jeden z bardziej charakterystycznych M C tworzących muzykę rap, który zdobył sobie uznanie za sprawą charakterystycznego dla siebie flow. Zadebiutował pierwszą płytą Brand New Second Hand w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, po czym później do dwa tysiące piętnastego konsekwentnie raczył nas swoimi nowymi wydaniami pochodzącymi z podległego pod Ninja Tune Big Data. Daily Telegraph określił jego album jako jedną z najrozsądniejszych propozycji, jakie pojawiły się w brytyjskim śródmieściu i zdrowe antidotum na bezsensowność amerykańskiego hip-hopu. Urodzony w Stockwell Rodney Smith, bo tak brzmi jego prawdziwe nazwisko, przyzwyczaił wszystkich do wysokiego poziomu, ale tą płytą podniósł poprzeczkę jeszcze wyżej.
Join the Dots to propozycja idealna dla osób poszukujących rapów w wydaniu nieco mniej komercyjnych, bardziej e, undergroundowym, chociaż uważam, że ten kawałek, jak i kilka innych, ma potencjał na odniesienie sukcesu również komercyjnego.
Yeah, my escapades exceed caddy escalades. I best behave to the rhythm. I'm just a slave. Selected brave, my lecture made extra waves.
Na koniec berlińskie trio producenckie powstało w dwa tysiące drugim roku, tworzące ogólnie pojętą muzykę elektroniczną, aczkolwiek początki koncertowo-wydawnicze należałoby datować na dwa tysiące dziewiąty rok, pomijając epkę Auf Kosten der Gesundheit z dwa tysiące trzeciego roku. Na żywo będziecie mogli ich również posłuchać jedenastego grudnia tego roku w warszawskim Centralnym Ośrodku Sportu Torwar. Po kilkuletniej zapowiadanej przerwie w dwa tysiące siedemnastym roku Moderat pojawia się z nową propozycją zatytułowaną More Data, który można również zinterpre-, zinterpretować mniej dosłownie, czyli jako anagram Moderat cztery, który idealnie wpisywałoby się w koncepcję ostatnio przyjętych nazw albumów. Kawałek Reminder pochodzi z poprzedniego albumu oznaczonego cyfrą trzy. Jest propozycją opartą na świetnym nastrojowym wokalu, a linia melodyczna powoli nas wprowadza w klimat, po czym daje świeży zastrzyk energii.
And while the rain keeps coming down,
Dziękuję za spędzenie z nami tego czasu. E, Mamy nadzieję, że zgodnie z naszą zapowiedzią każdy znalazł coś dla siebie. E, Zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału oraz pozostawienia łapki w górę e, oraz przejrzenia oczywiście pozostałych treści. Do zobaczenia za miesiąc. Cześć.